About myself, I'm a fighter. I like to fight. Never give up, no matter how tough it's going. My weak points, I like to rebound. I like to play defense, and I can shoot. I mean, that's my strong points. My weak points, I don't be. I got to stay aggressive. Sometimes I just be lackadaisical. I take plays off when I shouldn't. I just got to stay aggressive.
Jest typowym walczakiem, lubi walkę na tablicach, nigdy się nie poddaje. Potrafi także rzucić z półdystansu. To są jego mocne strony. Co do słabych stron, to musi czasami popracować nad taką koncentracją i agresją, żeby to było, żeby ona była cały czas po prostu, żeby nie mieć takich słabszych momentów.
I see here is more laid back. It's not as in Koszalin it was a more like strict, putting pressure on the players, and Kotwica was Kotwica. I mean, I really can't say too much about Kotwica. I mean, <laughs> but here is more laid back, and I see is more organized.
Here, where is more organized?
Two.
Here. Jeżeli chodzi o Koszalin, to w Koszalinie było, wydaje mu się, oczywiście tak jak mówiłem, jest 15 minut tutaj dopiero. Wydaje mu się, że w Koszalinie było bardziej sztywno. Było bardziej sztywno, a tu jest bardziej taka przyjacielska atmosfera, a odnośnie Kotwicy, no to nie chciałbym porównywać za bardzo, ale wydaje mu się, że znaczy jest pewien, że jest tutaj dużo lepsza organizacja.